Ciebie. Będę za wami tęsknił, chłopaki, co?
Losy rządu i prezydenta Stanów Zjednoczonych są w jego rękach. Kino akcji w najlepszym wydaniu. Ice Cube, Samuel L. Jackson, 3 razy X, następny poziom, w środę o 22. Koniec czasów jest bliski. Nadchodzi apokalipsa.
Wypowiedziana została wojna rodzajowi ludzkiemu. Bóg spuści ze smyczy swoje psy.
Czy sprostamy tej próbie?
Twoje dziecko może ocalić rodzaj ludzki. Pierwszy atak był sprawdzianem naszej siły. Następny sprawdzi, czy
Quaid. Legion. W czwartek o 22.
Mam więcej? No. Mogę? Luz. I tak mam więcej.
Czerwone?
No co, miałyśmy więcej.
Rossmann to moja drogeria, bo daje mi więcej. Szukam produktów ze znaczkiem mam więcej i zyskuję więcej. W tej samej cenie.
Bo tu mam więcej.
Rossmann. Moja drogeria.
Dobrze, dobrze! Jedziemy z nimi!
Bez noża? Dawaj, Benji, wchodzisz.
Dawaj, let's go. To tak można?
Z nami można, bo to ty wybierasz swój skład. Dwie wybrane usługi za jedyne 80 zł miesięcznie po rabatach. Nowa oferta, jasne zasady.
Jaka kiełbaska.
Z Lidla.
Świeże warzywa.
Z Lidla.
Pieczywko.
Też z Lidla.
Pewnie wydał majątek.
Wcale nie.
A skąd ty to wszystko wiesz?
Bo go sama kasowałam.
Zakupy robię tu.
Tylko w środę z kuponem Lidl Plus. Karkówka wieprzowa w marynacie Grill and Fun 21 zł taniej, 8,99 za kilogram. Kiełbasa śląska XXL Pikok 69% taniej, 6,90 za kilogram. A dodatkowo wszystkie chipsy i chrupki, dwa opakowania plus jedno za grosz.
Zakupy robię w moim Lidlu.
Za 50 metrów skręć w prawo.
W prawo? Ale przecież tam jest Lidl.
Dlatego mówię, że trzeba skręcić. Zakupy zrobicie tam i jest duży parking. Ram pam pam.
Zakupy robię tu. W moim Lidlu. Łatwo parkuję, szybko kupuję.
Bo jak parking, szerokie alejki i niskie ceny, to w Lidlu.
Zakupy robię w moim Lidlu.
Kiedy żyjesz w ciągłym biegu, dobrze mieć pewność, że możesz się bezpiecznie zatrzymać. Wybierz klocki i tarcze hamulcowe Bosch. Dla nas liczy się Twoje bezpieczeństwo.
Bolek i Lolek, Tytus, Romek i Atomek, jak załoga G, MacGyver i Pipi.
Wifon łączy pokolenia.
Hej! Małe rzeczy też mogą dawać dużo radości. Dawać dużo radości. A nawet bardzo dużo. Bo teraz w IKEA akcesoria o wartości minimum 30 zł są dostępne ze zniżką 15%. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Ja i mój mąż latamy razem, no ale nie wszędzie. Gdy złapie nas biegunka, leczymy ją lekiem probiotycznym Enterol Forte.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
No, I am not going.